Największą zabytkową świątynią miasta Siewierza jest kościół pod wezwaniem świętego Macieja Apostoła, w którym się obecnie znajduje. Kościół w swojej obecnej postaci nosi cechy rokokowo-klasycystyczne i kształt ten został mu nadany podczas przebudowy z lat osiemdziesiątych wieku osiemnastego. Jednakże dzieje kościoła sięgają czasów średniowiecza. Pierwsza wzmianka o kościele pochodzi z Liber Beneficiorum Jana Długosza, czyli z drugiej połowy wieku piętnastego, w której wspomina się, że kościół posiadał murowane prezbiterium, drewnianą nawę główną. Jednak z innych źródeł wie, wiemy, że do kościoła przynależała dziesięcina z pól wójtowskich, co każe domniemywać, iż powstał on wraz z lokacją miasta Siewierza, co nastąpiło w tysiąc dwieście siedemdziesiątym szóstym roku. Od początku piętnastego wieku kościół ten przejął funkcję głównego kościoła parafialnego, gdyż, jak poprzednio mówiliśmy, do tego okresu funkcję tę pełnił romański kościół pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Jak wspomniałem, architektura kościoła znana jest z wyżej wymienionej wzmianki z Liber Beneficiorum Długosza, opisująca, iż murowane prezbiterium, to jest miejsce, w którym obecnie znajduje się ołtarz główny, pochodzi z okresu średniowiecza, natomiast w szesnastym wieku drewnianą nawę główną zamieniono na nawę murowaną. Dokładnie nie wiemy, w którym konkretnie roku miała miejsce ta przebudowa, natomiast jest ona już wzmiankowana w lustracji biskupiej z tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Z czasów szesnastowiecznej przebudowy pochodzą również dwa portale prowadzące do zachrystii i do składzika znajdujące się w prezbiterium. Kolejna przebudowa miała miejsce za księcia siewierskiego, a jednocześnie biskupa krakowskiego Piotra Gębickiego w latach czterdziestych wieku siedemnastego. Z tych czasów pochodzi uszaty portal prowadzący do kruchty znajdującej się przy południowej elewacji świątyni. O większym zakresie przebudowy z czasów biskupa Gębickiego też na dzień dzisiejszy nie posiadamy większych informacji. Prawdopodobnie z jego fundacji powstał również mur otaczający kościół, ale bez znajdujących się w nich bramach i głównej bramie arkadowej zwanej Bramą Biskupią, o której jeszcze na zewnątrz sobie powiemy. W tym momencie dochodzimy do wieku osiemnastego, do głównej przebudowy świątyni dokonanej przez biskupa krakowskiego i księcia siewierskiego Kajetana Ignacego Sołtyka. Obecny kształt architektoniczny Kościół Świętego Macieja uzyskał pod koniec osiemnastego wieku. Biskupem krakowskim, a jednocześnie przedostatnim księciem siewierskim był wtedy Kajetan Ignacy Sołtyk. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku Siewierz został również stolicą eksterytorialnego dekanatu bytomskiego, mającego ścisłe związki z Pszczyną.
Te dwie sytuacje spowodowały, iż postanowiono dokonać ostatecznej rozbudowy kościoła. Inwestorem wówczas prowadzonych prac był ówczesny proboszcz siewierski ksiądz Stanisław Kostka-Olszowski. Natomiast kształt architektoniczny świątyni wywodzić możemy prawdopodobnie z koncepcji Karla Antona Baja, którego bratankowie uzyskali szlachectwo siewierskie w latach osiemdziesiątych osiemnastego wieku. Prawdopodobnie ich wpływ spowodował przekształcenia architektoniczne kościoła. W wyniku prowadzonej przebudowy przedłużono nawę kościoła o pięć metrów, zaopatrując ją w wysoką wieżę przykrytą późnobarokowym hełmem. Kościół był w surowym stanie ukończony w tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym roku, o czym mówi ilustracja biskupia. Natomiast na rok tysiąc siedemset osiemdziesiąty piąty proboszcz Olszowski zamówił murowany ołtarz główny i dwa ołtarze boczne. Z nieznanych przyczyn ołtarze zostały wykonane w formie drewnianej, natomiast do ich wykonania oraz wykonania pozostałych pięciu ołtarzy i ambony sprowadzono z Opawy Johanna Friedla Starszego, znanego rzeźbiarza działającego na terenie Śląska Opawskiego i, i dekanatu pszczyńskiego. Z jego dzieła powstał jednolity wystrój snycerski, który możemy do, do dnia dzisiejszego obejrzeć. Johann Friedel wykonał dla kościoła siedem ołtarzy. Ołtarz główny, który znajduje się za mną, dwa ołtarze boczne znajdujące się w prezbiterium, po jednym ołtarzu znajdującym się w nawie głównej oraz po jednych w kaplicach Matki Bożej Różańcowej i Pana Jezusa Ukrzyżowanego. Tak jak wspomniałem, pierwotnie ołtarze miały być wykonane z kamienia, jednakże z nieznanych powodów wykonano, wykonano je z drewna lipowego. Do niedawna ołtarze pokryte były brązową farbą, jednakże podczas prac restauratorskich odkryto ich pierwotne, pierwotne malowanie naśladujące właśnie kamień. Tak jak wspomniałem, nieznany jest powód zastąpienia budulca ołtarzy. Prawdopodobnie mogło to być związane z sytuacją, która ówcześnie miała miejsce, a mianowicie Sejmem Wielkim, włączeniem Księstwa Siewierskiego w skład Rzeczypospolitej oraz wojną w obronie Konstytucji trzeciego maja. Dziełem Friedla jest również ambona oraz nastawa nad chrzcielnicę. Tak jak wspomniałem, jest to jednolity wystrój architektoniczny nawiązujący do tak zwanego zobstilu, czyli stylu przejściowego między rokokiem a pseudoklasycyzmem, występującego powszechnie na terenie ówczesnej Rzeszy Niemieckiej i Cesarstwa Austriackiego, który przez działalność Johanna Friedla w dekanacie pszczyńskim i w dekanacie bytomskim znalazł swoje odzwierciedlenie w inwestycji przebudowy siewierskiego kościoła parafialnego. Symbolicznym ukoronowaniem przebudowy była tablica umieszczona nad wejściem głównym. Obecnie, obecnie zastąpiona jest ona kopią, a oryginał został przeniesiony do prezbiterium nad wejście do zakrystii.
Tablica pochodzi z tysiąc siedemset osiemdziesiątego trzeciego roku. Przedstawia ona herb własny Kajetana Ignacego Sołtyka wywodzący się z Prus Królewskich. Natomiast bardzo ciekawa jest symbolika znajdująca się za owym herbem. Mianowicie przedstawiono tutaj władzę biskupów krakowskich jako książąt siewierskich. Mamy tutaj mitrę książęcą i płaszcz gronostajowy oraz miecz symbolizującym świecką władzę biskupa jako księcia siewierskiego. Natomiast na górze uwieńczony jest kapelusz kardynalski oraz pastorał symbolizujący władzę kościelną nad biskupstwem krakowskim. Z boku znajdują się litery, które odczytujemy. Cajetanus Ignatius Sołtyk, Episcopus Cracovensis Dux Severia, Anno Domini tysiąc siedemset osiemdziesiąt trzy, czyli Kajetan Ignacy Sołtyk, biskup krakowski, książę siewierski i roku pańskiego tysiąc siedemset osiemdziesiątego trzeciego. Jest to data związana z ukończeniem przebudowy kościoła. Kościół pod wezwaniem świętego Macieja Apostoła był również miejscem spoczynku zarówno mieszczan siewierskich, jak i urzędników związanych z administracją księstwa siewierskiego. Mieszczanie siewierscy chowani byli na terenie przykościelnym pomiędzy murem otaczającym kościół a główną bryłą kościoła. Cmentarz ten funkcjonował do początku dziewiętnastego wieku, kiedy dekretem władz pruskich przeniesiony został w miejsce wokół romańskiego kościoła pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Natomiast we wnętrzu kościoła swoje miejsce pochówku znalazły osoby związane z administracją księstwa siewierskiego. Spotykamy tutaj trzy zachowane epitafia znajdujących się na ścianach kaplic i nawy. Są to epitafia Konstancji Gaszyńskiej, córki starosty Zamku Siewierskiego, zmarłej w tysiąc sześćset osiemdziesiątym siódmym roku, księdza Szymona Stankiewicza, proboszcza sączowskiego, zmarłego w tysiąc sześćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, jak i Marcina Zalasowskiego, sędziego Trybunału Departamentu Krakowskiego i jego żony Justyny. Zmarli oni w tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku. Znajdujemy również epitafium hrabiego Józefa Mieroszewskiego, właściciela dóbr Gzichów i Zagórze. Spoczął on w kościele w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku. Na suficie świątyni znajdują się polichromie. Nie wiadomo, jaki z nich procent pochodzi z czasów sołtykowskiej przebudowy świątyni, gdyż zostały one w dużej mierze odnowione w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Natomiast jako ciekawostkę należy dodać, że podczas restauracji do aranżacji niektórych postaci pozowali ówcześni mieszkańcy Siewierza. Na zakończenie naszego zwiedzania warto wspomnieć o ciekawym elemencie architektonicznym znajdującym się w ciągu muru otaczającego kościół. Mianowicie jest to brama biskupia, pełniąca ongiś fu-, funkcję dzwonnicy. Powstała ona w tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym roku z fundacji ówczesnego biskupa krakowskiego i księcia siewierskiego Andrzeja Załuskiego.
Ulokowano ją przy trakcie łączącym ongiś rynek siewierski z zamkiem. Brama uzyskała postać łuku triumfalnego zwróconego w stronę zamku, podnoszącego reprezentacyjną rangę biskupów krakowskich jako książąt siewierskich. Na tym dziękujemy i zapraszamy do zwiedzania zabytków Siewierza. Największą zabytkową świątynią miasta Siewierza jest kościół pod wezwaniem świętego Macieja Apostoła, w którym się obecnie znajduje. Kościół w swojej obecnej postaci nosi cechy rokokowo-klasycystyczne i kształt ten został mu nadany podczas przebudowy z lat osiemdziesiątych wieku osiemnastego. Jednakże dzieje kościoła sięgają czasów średniowiecza. Pierwsza wzmianka o kościele pochodzi z Liber Beneficiorum Jana Długosza, czyli z drugiej połowy wieku piętnastego, w której wspomina się, że kościół posiadał murowane prezbiterium, drewnianą nawę główną. Jednak z innych źródeł wie, wiemy, że do kościoła przynależała dziesięcina z pól wójtowskich, co każe domniemywać, iż powstał on wraz z lokacją miasta Siewierza, co nastąpiło w tysiąc dwieście siedemdziesiątym szóstym roku. Od początku piętnastego wieku kościół ten przejął funkcję głównego kościoła parafialnego, gdyż, jak poprzednio mówiliśmy, do tego okresu funkcję tę pełnił romański kościół pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Jak wspomniałem, architektura kościoła znana jest z wyżej wymienionej wzmianki z Liber Beneficiorum Długosza, opisująca, iż murowane prezbiterium, to jest miejsce, w którym obecnie znajduje się ołtarz główny, pochodzi z okresu średniowiecza, natomiast w szesnastym wieku drewnianą nawę główną zamieniono na nawę murowaną. Dokładnie nie wiemy, w którym konkretnie roku miała miejsce ta przebudowa, natomiast jest ona już wzmiankowana w lustracji biskupiej z tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Z czasów szesnastowiecznej przebudowy pochodzą również dwa portale prowadzące do zachrystii i do składzika znajdujące się w prezbiterium. Kolejna przebudowa miała miejsce za księcia siewierskiego, a jednocześnie biskupa krakowskiego Piotra Gębickiego w latach czterdziestych wieku siedemnastego. Z tych czasów pochodzi uszaty portal prowadzący do kruchty znajdującej się przy południowej elewacji świątyni. O większym zakresie przebudowy z czasów biskupa Gębickiego też na dzień dzisiejszy nie posiadamy większych informacji. Prawdopodobnie z jego fundacji powstał również mur otaczający kościół, ale bez znajdujących się w nich bramach i głównej bramie arkadowej zwanej Bramą Biskupią, o której jeszcze na zewnątrz sobie powiemy.
W tym momencie dochodzimy do wieku osiemnastego, do głównej przebudowy świątyni dokonanej przez biskupa krakowskiego i księcia siewierskiego Kajetana Ignacego Sołtyka. Obecny kształt architektoniczny Kościół Świętego Macieja uzyskał pod koniec osiemnastego wieku. Biskupem krakowskim, a jednocześnie przedostatnim księciem siewierskim był wtedy Kajetan Ignacy Sołtyk. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku Siewierz został również stolicą eksterytorialnego dekanatu bytomskiego, mającego ścisłe związki z Pszczyną. Te dwie sytuacje spowodowały, iż postanowiono dokonać ostatecznej rozbudowy kościoła. Inwestorem wówczas prowadzonych prac był ówczesny proboszcz siewierski ksiądz Stanisław Kostka-Olszowski. Natomiast kształt architektoniczny świątyni wywodzić możemy prawdopodobnie z koncepcji Karla Antona Baja, którego bratankowie uzyskali szlachectwo siewierskie w latach osiemdziesiątych osiemnastego wieku. Prawdopodobnie ich wpływ spowodował przekształcenia architektoniczne kościoła. W wyniku prowadzonej przebudowy przedłużono nawę kościoła o pięć metrów, zaopatrując ją w wysoką wieżę przykrytą późnobarokowym hełmem. Kościół był w surowym stanie ukończony w tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym roku, o czym mówi lustracja biskupia. Natomiast na rok tysiąc siedemset osiemdziesiąty piąty proboszcz Olszowski zamówił murowany ołtarz główny i dwa ołtarze boczne. Z nieznanych przyczyn ołtarze zostały wykonane w formie drewnianej, natomiast do ich wykonania oraz wykonania pozostałych pięciu ołtarzy i ambony sprowadzono z Opawy Johanna Friedla Starszego, znanego rzeźbiarza działającego na terenie Śląska Opawskiego i, i dekanatu pszczyńskiego. Z jego dzieła powstał jednolity wystrój snycerski, który możemy do, do dnia dzisiejszego obejrzeć. Johann Friedel wykonał dla kościoła siedem ołtarzy. Ołtarz główny, który znajduje się za mną, dwa ołtarze boczne znajdujące się w prezbiterium, po jednym ołtarzu znajdującym się w nawie głównej oraz po jednych w kaplicach Matki Bożej Różańcowej i Pana Jezusa Ukrzyżowanego. Tak jak wspomniałem, pierwotnie ołtarze miały być wykonane z kamienia, jednakże z nieznanych powodów wykonano, wykonano je z drewna lipowego. Do niedawna ołtarze pokryte były brązową farbą, jednakże podczas prac restauratorskich odkryto ich pierwotne, pierwotne malowanie naśladujące właśnie kamień. Tak jak wspomniałem, nieznany jest powód zastąpienia budulca ołtarzy. Prawdopodobnie mogło to być związane z sytuacją, która ówcześnie miała miejsce, a mianowicie Sejmem Wielkim, włączeniem Księstwa Siewierskiego w skład Rzeczypospolitej oraz wojną w obronie Konstytucji trzeciego maja. Dziełem Friedla jest również ambona oraz nastawa nad chrzcielnicę. Tak jak wspomniałem, jest to jednolity wystrój architektoniczny Nawiązujące do tak zwanego zobstilu, czyli stylu przejściowego między rokokiem a pseudoklasycyzmem, występującego powszechnie na terenie ówczesnej Rzeszy Niemieckiej i Cesarstwa Austriackiego, który przez działalność Johanna Friedla w dekanacie pszczynickim i w dekanacie bytomskim znalazł swoje odzwierciedlenie w inwestycji przebudowy siewierskiego kościoła parafialnego. Symbolicznym ukoronowaniem przebudowy była tablica umieszczona nad wejściem głównym. Obecnie, obecnie zastąpiona jest ona kopią, a oryginał został przeniesiony do prezbiterium nad wejście do zakrystii. Tablica pochodzi z tysiąc siedemset osiemdziesiątego trzeciego roku. Przedstawia ona herb własny Kajetana Ignacego Sołtyka wywodzący się z Prus Królewskich. Natomiast bardzo ciekawa jest symbolika znajdująca się za owym herbem. Mianowicie przedstawiono tutaj władzę biskupów krakowskich jako książąt siewierskich. Mamy tutaj mitrę książęcą i płaszcz gronostajowy oraz miecz symbolizującym świecką władzę biskupa jako księcia siewierskiego. Natomiast na górze uwieńczony jest kapelusz kardynalski oraz pastorał symbolizujący władzę kościelną nad biskupstwem krakowskim. Z boku znajdują się litery, które odczytujemy. Cajetanus Ignatius Sołtyk, Episcopus Cracovensis Dux Severia, Anno Domini tysiąc siedemset osiemdziesiąt trzy, czyli Kajetan Ignacy Sołtyk, biskup krakowski, książę siewierski i roku pańskiego tysiąc siedemset osiemdziesiątego trzeciego. Jest to data związana z ukończeniem przebudowy kościoła. Kościół pod wezwaniem świętego Macieja Apostoła był również miejscem spoczynku zarówno mieszczan siewierskich, jak i urzędników związanych z administracją księstwa siewierskiego. Mieszczanie siewierscy chowani byli na terenie przykościelnym pomiędzy murem otaczającym kościół a główną bryłą kościoła. Cmentarz ten funkcjonował do początku dziewiętnastego wieku, kiedy dekretem władz pruskich przeniesiony został w miejsce wokół romańskiego kościoła pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Natomiast we wnętrzu kościoła swoje miejsce pochówku znalazły osoby związane z administracją księstwa siewierskiego. Spotykamy tutaj trzy zachowane epitafia znajdujących się na ścianach kaplic i nawy. Są to epitafia Konstancji Gaszyńskiej, córki starosty Zamku Siewierskiego, zmarłej w tysiąc sześćset osiemdziesiątym siódmym roku, księdza Szymona Stankiewicza, proboszcza sączowskiego, zmarłego w tysiąc sześćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, jak i Marcina Zalasowskiego, sędziego Trybunału Departamentu Krakowskiego i jego żony Justyny. Zmarli oni w tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku.
Znajdujemy również epitafium hrabiego Józefa Mieroszewskiego, właściciela dóbr Gzichów i Zagórze. Spoczął on w kościele w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku. Na suficie świątyni znajdują się polichromie. Nie wiadomo, jaki z nich procent pochodzi z czasów sołtykowskiej przebudowy świątyni, gdyż zostały one w dużej mierze odnowione w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Natomiast jako ciekawostkę należy dodać, że podczas restauracji do aranżacji niektórych postaci pozowali ówcześni mieszkańcy Siewierza. Na zakończenie naszego zwiedzania warto wspomnieć o ciekawym elemencie architektonicznym znajdującym się w ciągu muru otaczającego kościół. Mianowicie jest to brama biskupia, pełniąca ongiś fu-, funkcję dzwonnicy. Powstała ona w tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym roku z fundacji ówczesnego biskupa krakowskiego i księcia siewierskiego Andrzeja Załuskiego. Ulokowano ją przy trakcie łączącym ongiś rynek siewierski z zamkiem. Brama uzyskała postać łuku triumfalnego zwróconego w stronę zamku, podnoszącego reprezentacyjną rangę biskupów krakowskich jako książąt siewierskich. Na tym dziękujemy i zapraszamy do zwiedzania zabytków Siewierza.